Wielka Krokiew imienia Stanisława Marusarza. Słynny dziadek tworzył tu niegdyś legendę polskich skoków, ale dziś ta widownia przyszła po to, aby wesprzeć Adama Małysza. Kiedy podczas treningu, podczas wczorajszej kwalifikacji pojawiał się na belce, wtedy rzeczywiście rozpoczynały się prawdziwe, dawne skoki w Zakopanem, które pamiętamy. Piąta belka, 10 Polaków. Pierwszy rozpocznie Rafał Śliż, później Dawid Kubacki, Miętus, Kot, Żyła, Hula i dalej będą kolejni, ale przypatrzmy się pierwszemu skokowi. Wychowanek Jana Szturca debiutował w 2005 roku w Pucharze Świata, później przerwa i będzie ciężko skakać, dlatego że jest bardzo nisko ustawiony rozbieg, te odległości będą krótkie, 112 metrów, dlatego że dziś podczas poprzedzającego zawody Pucharu Świata w Zakopanem treningu były podmuchy wiatru i niektórzy skakali bardzo daleko. Najdalej z czwartej belki aż 133,5 metra Gregor Schlierenzauer, ale to jest geniusz, który wygrał w tym sezonie już czterokrotnie ostatnie loty w Bad Mittendorf, jak Państwo pamiętają. No i tu jest wielkim faworytem. Kolejny skoczek Dawid Kubacki. Niedawno startował w Japonii w Pucharze Kontynentalnym, 19-latek prowadzony w klubie Wisła Zakopane przez Józefa Jarząbka, a w kadrze przez Adama Celeja i Piotra Fijasa, to oczywiście kadra B. Dolecieć do 120 metrów to będzie ten plan minimum. Na razie pierwszy skok Rafała Śliża z Wisły Ustronianki 112 metrów. Teraz Dawid Kubacki 104,5 metra. Bardzo ostrożnie jury ustawiło ten dojazd do progu, ale rzeczywiście są tutaj dzisiaj podmuchy wiatru i trzeba uważać. Rekord skoczni 140 metrów, wtedy kiedy tak fenomenalną formę prezentował Sven Hannawald, 2003 rok. Myślę, że dziś, gdyby ten najazd był taki jak wówczas, przed wielu laty, kiedy z 12 belki startował Sven Hannawald, poprawiłby Gregor Schlierenzauer. Co do tego właśnie można nie mieć wątpliwości. Krzysztof Miętus. To jest bardzo utalentowany chłopak. On już był w kadrze. Pamiętam jego debiut w zeszłym roku podczas Pucharu Świata w Predazzo. Val di Fiemme zabrał go Hannu Lepisto i wtedy zajmował pierwsze miejsca 50., 44., 47. A niedawno był w Sapporo i tam 16., 18. miejsce, a więc to jest chłopak, na którego warto zwrócić uwagę. 17 lat, 111,5 metra, jest w tej chwili drugi. Jakub Kot. Macieja Kota Państwo, jego młodszego brata, znają. Teraz pora na prezentację kolejnego zawodnika. Kuba Kot, prowadzony przez Kazimierza Długopolskiego na początku swojej kariery, a teraz trenuje właśnie z Adamem Celejem, Piotrem Fijasem, 112 metrów. A zatem oni dość powtarzalnie szli 112, 112 w tej chwili Jakub Kot, 111,5 metra Krzysztof Miętus, bliżej Dawid Kubacki. To jest debiut w Pucharze Świata Jakuba. Pamiętamy w zeszłym roku 16-latek. Maciej Kot, jego młodszy brat, był przez prawie cały sezon w kadrze Hannu Lepisto i Piotr Żyła. Już bardziej doświadczony od swoich kolegów reprezentant Wisły Ustronianki od Jana Szturca. Był na Mistrzostwach Świata w Sapporo w 2007 roku i zajmował już miejsca w 30 na Pucharach Świata. Zaczął bardzo dobrze w 2006 roku, 19. miejsce na Okurayamie, rok później w Titisee-Neustadt, 19. w Klingenthal, 20. Wydawało się, że wejdzie mocniej w Puchar Świata, że będziemy mieli pewnego zawodnika. Ale to nie jest proste, to się wszystko tworzy w naszych skokach powoli. Teraz Piotr Żyła, 109 metrów. Wyraźnie widać, jemu akurat ten krótki najazd nie bardzo posłużył i Stefan Hula. AZS Zakopane, był olimpijczykiem w Pragelato podczas ostatnich turyńskich igrzysk. Syn medalisty Mistrzostw Świata 74 roku Stefana Huli, dwuboisty. Był już w reprezentacji, miewał bardzo dobre skoki. 3 razy w 30 Pucharu Świata właśnie podczas startów w Zakopanem. Miejmy nadzieję, że teraz też mu się to uda. 113,5 metra skoczył najdalej, obejmie prowadzenie wśród tej grupy Polaków, którą obserwowaliśmy na początku dzisiejszego konkursu. A zatem Śliż, Kubacki, Miętus, Kot, Żyła, Hula. I za chwilę zaczniemy obserwować porównanie z rywalami z zagranicy. Pierwszym będzie Dawid Lazzaroni, później Martin Cykl. Bartosz Heller jest z Jakubem Kotem. Za chwilę zobaczymy Francuza Lazzaroniego, a my posłuchajmy rozmowy.
Jesteśmy tu razem, Jakubie. Jak się czujesz? Pierwsze pytanie jako pucharowy debiutant. Tremy specjalnie po tobie chyba nie widać.
Znaczy, no czuję się bardzo dobrze, że mogę tutaj skakać przy takiej publiczności. Bardzo się cieszę, że debiut właśnie miałem tutaj w Zakopanem, przy swoich kibicach, którzy tak wspaniale wszystkim dopingują. No tremę na pewno miałem, ale starałem się trochę ukryć, wyluzować i no trochę mi się udało.
112 metrów, jak warunki ocenisz, bo chyba na razie tutaj życie skoczka nie jest łatwe w tych warunkach.
Znaczy no 112 metrów to może być i dużo, i mało. Niestety dzisiaj trochę ten wiaterek kręci. Jedni mają podnarty, jedni ciszę. No może być różnie, zobaczymy, jak będzie dalej.
Dziękuję ci pięknie. Tyle Jakub Kot.
Rezolutny młody człowiek, który Jest w tej chwili na trzecim miejscu, Hula prowadzi, Śliż drugi, Kot na miejscu trzecim, czwarty Miętus, Lazzaroni skoczył tylko 110 metrów, widzieliśmy niezadowolenie Pekki Nymeli i Martin Cikl. Scheller prowadzący reprezentację skoczków czeskich, Austriak sięga po rezerwy, to jest z Dukli Liberec, 21-latek, ale na razie bez specjalnych dokonań, chociaż widzieliśmy go już podczas Pucharu Kontynentalnego, podczas także tegorocznych startów w Pucharze Świata. 116,5 metra, 3 metry dalej niż na razie najlepszy rezultat Stefana Huli i Czech obejmie prowadzenie. Znany dobrze w naszym kraju Veli Matti Lindström ma tu swoje wielbicielki, wielki talent, mistrz świata juniorów z 2001 roku z Karpacza Szklarskiej Poręby. Zajmował już miejsca na podium w Pucharze Świata, ale od pewnego czasu zniknął zupełnie i wygląda na to, że ta kariera, która się tak znakomicie u Matiego zapowiadała, gdzieś się całkowicie rozsypała. Był przecież dwa razy drugi w Pucharze Świata, trzy razy trzeci. To był znaczący zawodnik, startował w reprezentacji Finlandii, teraz 112 metrów, zatem przedzieli część naszych zawodników, ale skoczył zdecydowanie bliżej niż wszyscy od niego oczekują. Cykl, Hula, Śliż, Matti Veli Lindström razem z Jakubem Kotem na miejscu trzecim ex aequo. Stefan Reid, Kanadyjczyk, prowadzony przez polskiego trenera Tadeusza Bafię. 2 lata temu jeździli, kolędowali po Europie, szukali sprzętu u producentów, żeby jakoś wesprzeć karierę tego młodego chłopaka. Narzekał bardzo Tadek Bafia, że to jest partanina, przecież w przyszłym roku Mistrzostwa Igrzyska Olimpijskie w Vancouver, a właściwie ten program skoków zupełnie w powijakach. Specjalnie zresztą nie przejmują się Kanadyjczycy. Wiadomo, która dyscyplina będzie tam najważniejsza. Muszą wygrać hokeiści. Jak wygrają, to całe igrzyska są, czy będą oczywiście udane. Reid zresztą w swojej karierze najwyżej w Pucharze Świata był 23 w 2006 roku u nas w Zakopanem, kiedy przywiózł go Tadek Bafia. Witalij Szumbarec. Walerij Wdowienko jest jego trenerem. W tym sezonie 46.
W Pucharze Kontynentalnym w Villach to jego największe dokonania i start w Pucharze Świata jest oczywiście dla niego radością, zwłaszcza przy takiej widowni. 111,5 metra, Ritt skoczył 114,5, jest drugi za Cyklem. Hula spadł na trzecie miejsce, Śliz czwarty i na piątym ex aequo Jakub Kot z Veli-Matti Lindströmem. 111,5 metra Szumbareca.